Aleksander hrabia Fredro. Żabki. W jeziorku żabek gromada losu swego była rada. Trochę słońca, trochę wody. Inne nie chciały swobody. Przyszedł człowiek. Wyrznął rowy. Z bagna powstał obszar nowy. Dziś pszeniczkę będą żeli, ale żabki diabli wzięli. Aleksander hrabia Fredro. Baba i targ. Gniewa się baba na targ, a targ o tem nie wie. Stare mówi przysłowie o bezsilnym gniewie. Targ nie wie, ale baba niekoniecznie głupia, że swą boleść bezwładną słowami wykupia. Wszakże nie jeden krzyknie zjedz diabła! A przecie nikt jeszcze nigdy diabła nie połknął w pasztecie. Czemuż babie brać za złe, gdy dopiecze żywnie, że baba na wiatr czasem językiem pokiwnie, bo teraz już na targach nie ma czci i wiary. Furdą ojciec i matka, furdą ksiądz wikary. Daj! Krzyczą teraz wszyscy, albo ci wydrzemy. A targ daje się łupić. I cały targ niemy. Niechże przynajmniej baba ma tyle odwagi powiedzieć dziś otwarcie do frymarczej plagi. Wszyscy, wszyscy jesteście kuglarze, oszusty, bractwa miłości, bractwem fałszu i rozpusty. Więc niechże wasze togi, larwy i kaptury szatańskie kiedyś w piekle rozedrą pazury. Baba klękła u krzyża, zapłakała rzewnie, bo głos ludzki już teraz nie pomoże pewnie. Aleksander hrabia Fredro. Trzy baby. Dawnemi czasy, jak pewna wieść niesie, czterech podróżnych błądziło po lesie. Mróz był tak mocny, noc była tak ciemną, że chęć podróży stała się daremną. Ogień więc rozłożyli i dnia czekać uradzili.
Trzeba by, rzecze jeden i poziewa, przynieść więcej drzewa. Trzeba by, rzecze drugi, legając jak długi, rozszerzyć ogniska, by wszystkich grzały z bliska. Trzeba by, zamruczał trzeci, czym zasłonić od zamieci. Trzeba by nie spać, bąknął czwarty na łokciu oparty. Tak każdy powiedział, co wiedział. I myśląc jeszcze o lepszym sposobie, zasnął sobie. Cóż z tego? Ogień zgasł, a nieostrożni pomarli podrożni. Gdzie bez czynu sama rada, biada radcom, dziełu biada. Aleksander hrabia Fredro, Raki w garnku. Nie tak to diabeł straszny, jak malują ludzie, stary rak do rodziny rzekł w kuchennej budzie. Wprawdzie znów naszych w torbę chwycono podrywką, lecz zaraz nakarmiono grysem i pokrzywką. Wprawdzie raki już nadalcować się nie mogą, ha! Cóż zrobić, duch czasu, naprzód nową drogą. Teraz jakiś pan biały, z fartuchem w szlafmycy, raczył nas wsunąć gładko do jakiejś ciemnicy. Ach, jakże tu przyjemnie, ach, jakże tu miło. O świętym Janie, w wodzie tak ciepło nie było. Rozkosz to się podniosę, a tam się położę. Ciepło i coraz cieplej. No, trochę dużo, <clears throat> ba, nadto wściekle kipi, aż się ściany kurzą. Hej, hola, piecze, parzy, duch w piersiach zaparty. Niechże was piorun trzaśnie, owy wściekłe czarty. Nie pomogło ach i och. Koniec końców taki, że radykalnie były zgotowane raki.